Witajcie moi kochani, witamy się na przeglądzie w Pepco. Chciałyście przegląd dla mężczyzn, więc pokazuję Wam ubrania męskie. Tu mamy z firmy Marvel. Są to hity gazetkowe za 40 zł, spodnie od M do XXL. <laughs> Witam się z Wami. Dobra, pokażę Wam, jak wyglądają te spodnie. Tu na dole mają również taki napis. Powiem Wam, że dosyć dużo jest rzeczy z tego. Są koszulki, są bluzy, także można sobie fajnie coś dobrać. Zaraz Wam pokażę jeszcze inne spodnie. No tak, <laughs> już mi spadło. Zaraz sobie to zaczepię i lecimy dalej. Dobra, zaczepiłam. I teraz pokażę Wam następne szare. Jeżeli ktoś potrzebuje naprawdę dużych spodni, to w Pepco są. Te są od M do XXL za 40 zł. Tu mają kieszonkę, sznureczki czarne i tu jest jeszcze taki napis Active. I z tyłu są jeszcze z taką zapinaną kieszonką. Tak się prezentują. To jest również hit gazetkowy. Dobra, odwieszamy i idziemy dalej. Dżinsy, słuchajcie, ja nie wiedziałam, widziałyście wcześniej, że były dżinsy męskie? <laughs> Nie wiem, jak mi to umknęło, ale nie widziałam jeszcze męskich dżinsów w Pepco. Tu mamy takie czarne dżinsy, troszeczkę powycierane. Na dole mają ściągacze. Zobaczcie, jak to wygląda, taki dosyć szeroki ściągacz. Te dżinsy są naprawdę spore. Mają takie jeszcze sznureczki, no kieszonki, jak to w dżinsach i kosztują 5 dyszek. Zerknijcie sobie, tutaj przybliżyłam, zobaczycie, jakie są rozmiary. I z tyłu mają kieszenie. I są na gumkę, więc myślę, że fajne, jeżeli ktoś woli taki większy rozmiar. Sama lubię takie wciągane dżinsy, żeby nie trzeba było nic zaczepiać. Zapinać, przepraszam. <laughs> Zapinać. Następne dresy mamy tutaj za 30 zł od M do XXL. I mają również głębokie kieszenie, szeroki pas i są jeszcze granatowe. Tu mamy czarne i granatowe. Przechodzimy do następnych. Te już kiedyś widziałam i już widzę, że są na promocji. Kosztowały 40 zł, teraz kosztują 25 od M do XXL. Kieszonki mają na zameczek.
Następnie świetna bluza. Zobaczcie, czarno, taka zielona, taka khaki bym powiedziała. I do tego jeszcze jest taki sznurek. 40 zł od M do XXL, ale naprawdę one są bardzo duże, bardzo duże i jest bardzo duża rozmiarówka. I kaptur mają taki, zobaczcie, z takiej siateczki. I ten sznurek widać pomarańczowy w środku. Fajnie to wygląda. Jest taka śliska w dotyku. I tu mamy rękaw. No i z tyłu wygląda tak. Odwieszę sobie ją gdzieś tutaj, żeby Wam pokazać tą nowość z tego Marvela. Tu mamy, zobaczcie. I z przodu z kieszeniami. Normalna bluza taka wciągana, ale również spora. Zobaczcie, naprawdę bardzo duży rozmiar. I z tyłu ma kaptur. Dobra, poczekajcie, bo mi tu ucieka cena. I ta bluza kosztuje 5 dyszek i jest od M do XXL. Piszcie dziewczyny w komentarzach, co byście chciały jeszcze zobaczyć. Mi fajniej się wtedy szuka tych produktów i wiem, że chcecie to zobaczyć, to Wam to nagrywam. Więc fajnie, jak piszecie, co chcecie. Tu mamy następną bluzę Marvel. Ta już jest bez kaptura, czarna. I ta, zobaczcie, by pasowała do tych dresów, które były na początku, więc można zrobić komplet za 40 zł. Również od rozmiaru M do XXL. Tak wygląda. Obok mamy t-shirt biały z takim rowerem, z napisami za 20 zł. I on jest również od rozmiaru M do XXL. Ale wiecie, że te pepkowe męskie rzeczy to są naprawdę duże, nawet rozmiary M są bardzo duże. Tu mamy następną koszulkę, tylko teraz jest zielona. Również taki sam rozmiar za 15 zł. Następna bluza czarno-biała. Bardzo fajna, tu z takim paseczkiem. Zobaczcie, jaki ona ma materiał, całkiem inna niż te takie przeważnie bluzy w Pepco. Dobra, teraz muszę stanąć na palcach, żeby Wam pokazać tu, ile kosztuje. 35 zł i również od M do XXL. Z przodu ma kieszonki, bardzo fajna. Zerknijcie jeszcze tutaj na t-shirty.
Tu jest również tej samej firmy, nie wiem, wszystko tutaj tak powieszone tej samej firmy jest. Za 30 zł i ta jest od S do XXL. A tu mamy zwykły biały t-shirt za 10 zł. Od M do 3XL. Zaraz Wam odejdę kawałek i pokażę, jak wszystkie się prezentują. No i pokażemy coś innego, coś do spania. Zobaczcie, jakie znalazłam spodenki. Może wasi mężowie lubią. 15 zł od M do XXL. Naprawdę duże, zobaczcie. No i z tyłu wyglądają tak. Tak bym powiedziała, że wyglądają jak takie duże bokserki. I tu jest jeszcze druga opcja kolorystyczna. Dobra. A tu obok mamy w dwupaku koszulkę i spodenki. 25 zł od M do XXL. Tu jest akurat XL na wieszaku, więc możecie sobie zobaczyć mniej więcej, jaka to jest wielkość. I do tego są spodenki takie do spania. Dobra, tu Wam pokażę jeszcze drugą ze Star Wars. Poczekajcie chwilę, tu Wam pokażę, jak wygląda koszulka. I ta piżama kosztuje 40 zł od M do XXL. I z tyłu ma takie szare spodenki w Star Warsy. Dobra, przewiesimy to na miejsce. Pokażę Wam również bokserki. Tu mamy w dwupaku dwie sztuki od S do XXXL, więc naprawdę duże. I one są za 15 zł. Tu mamy na przykład takie granatowe, czarne, szare, niżej są białe. Do wyboru, do koloru. A jak ktoś chce bardziej kolorowe, to może sobie kupić na przykład takie żółte z szerszym pasem. I już Wam pokazuję, jaka jest cena. 10 zł kosztują i również od S do 3XL. Więc naprawdę spore. Tu jeszcze taki kolor. Szukam, szukam. To mamy dwie sztuki za 25 zł w takiej kotwice. Od S do XXL. I tu dwie opcje kolorystyczne. Tam w takie łódki, tu w kotwice. Następne mamy trzy sztuki, zwykłe majtki od S do 3XL, takie kolory za 20 zł. To już nie bokserki, tylko te zwykłe slipki.
Tu są zielone, zielono-szare, sorki. <laughs> Za dyszkę i również od rozmiaru S do 3XL. Tu są takie ciemnozielone, za dyszkę, od S również do 3XL. No naprawdę każdy może sobie wybrać. Zobaczcie, tu mamy takie w tym samym stylu, tylko już szare z zieloną gumą. Do wyboru, do koloru. Jak jesteśmy już na męskim, to pokażę Wam skarpetki. Tu są takie 3 sztuki za 7 zł, 43-46 rozmiar. Są różne rozmiary, akurat ten Wam podam. I one są takie krótkie, ale powiem Wam, że ja zawsze dotykam, patrzę, czy materiał jest fajny i myślę, że materiał jest fajny. Także można polecać. <laughs> Sama kupuję te skarpety i naprawdę mamy ich sporo w domu. Aha, tutaj są również takie same. Nie, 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 troszeczkę inne. Zobaczcie, one mają takie ściągacze na środku. O właśnie, mi niewygodnie się chodzi w nich, bo one za mocno mnie cisną. Również taka sama cena za 7 zł. Tu mamy szare jeszcze do tego. Ale jak ktoś chce takie grubsze, czasami chłopaki kupują sobie do pracy za 5 zł, 3 sztuki. Zobaczcie, takie dosyć grube. Tu mamy białe. Niżej mamy 3 sztuki, również za 5 zł, czarne. Nie, przepraszam, to są granatowe. Tu mamy 3 sztuki, również za 5 zł i tu są czarne. Trochę cieńsze już, zobaczcie, bo nie wszyscy lubią takie grube. Tu są trochę cieńsze. Dobra, tu mamy jeszcze takie szare, dwie sztuki za 10 zł. Akurat rozmiar 43, 46. I jeszcze pokażę Wam, tutaj są szare z tych, co są w trzypaku, te grubsze. A tu już bardziej takie, powiedziałabym, strojne. Za 10 zł 3 sztuki w takie aparaty, jak widzicie. Czarne, bordowe, szare. Tak się prezentują. I tu jeszcze jedna w kratkę. Dwie sztuki za dyszkę. No i tak, to koniec dzisiejszego przeglądu. Dziękuję Wam bardzo. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Cześć!